Choroba nowotworowa to punkt zwrotny w życiu każdego człowieka. Wtedy wali nam się na głowę cały świat. Zapominamy o wszystkich innych rzeczach. Choroba staje się dominującym elementem naszego życia. Czasem zapominamy o ważnych rzeczach. A taką rzeczą jest rodzina i jest potomstwo. Wśród chorych na nowotwory jest bardzo wiele osób młodych, w wieku rozrodczym, zarówno mężczyzn, jak i kobiet. Te osoby w momencie, kiedy zachorowują na raka, zapominają o tym, że być może będą chcieli jeszcze w przyszłości posiadać potomstwo. To jest bardzo ważna rzecz, żeby właśnie w tym momencie pamiętać o tym. Rolą lekarza jest przypomnienie o tym choremu, a rolą chorego jest świadoma decyzja o ewentualnym podjęciu działań, które mogą zmniejszyć ryzyko bezpłodności związanego z leczeniem onkologicznym. Polska Liga Walki z Rakiem podjęła projekt, w którym będziemy uświadamiali zarówno lekarzom, jak i chorym, jak ważne jest zachowanie płodności właśnie przed rozpoczęciem leczenia onkologicznego, bo później może to być już niemożliwe. Będziemy prowadzili wiele akcji edukacyjnych, ale również będziemy chcieli chorym udzielić konkretnej, indywidualnej pomocy. O tym wszystkim powiedzą moi koledzy.